Krzysztof Skiba skomentował wyniki ostatnich wyborów do Europarlamentu. Dla muzyka są one wręcz przerażające. Fani Skiby mu wtórują, nie dla Unii Europejskiej, ale tak dla unijnej kasy. Krzysztof Skiba jako satyryk komentuje rzeczywistość, zwłaszcza jeśli chodzi o polską politykę. Nie oszczędza nawet głowy państwa i wprost naśmiewa się z prezydenta. Inni politycy także nie mogą czuć się bezpiecznie, bo Skiba punktuje każde potknięcie. Także hierarchowie kościelni nie mogą liczyć u Krzysztofa Skiby na taryfę ulgową. Niedawno jeden z wpisów w mediach społecznościowych muzyk zadedykował arcybiskupowi Jędraszewskiemu. Krzysztof Skiba podsumował wybory do Europarlamentu. Skiba zwykle namawia swoich fanów do udziału w każdych wyborach, tłumacząc, że jest to prawo i przywilej każdego obywatela. Teraz zażartował z polityków wybranych do Europarlamentu. Grzegorz Braun podobno już testuje belgijskie gaśnice i sprawdza, czy nie są, aby w barwach LGBT. A Obajtek nauczy mięczaków z Europarlamentu takich pięknych polskich zwrotów jak brudna pała, czy cecha gwiazdka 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 trypla. Krzysztof Skiba uderzył w grupę wyborców. Dla Krzysztofa Skiby najbardziej przerażające jest to, jak wiele głosów zdobyła Konfederacja. Nie miał on litości dla wyborców tego ugrupowania. Polacy głosujący na prorosyjską i antyeuropejską konfę, to z jednej strony ofiary ruskiego trollingu, a z drugiej uwiedzeni przez bajki i piwo Mentzena, bo nie chce mi się wierzyć, że tęsknią za dawną Polską, kiedy na kartki były buty, cukier i mięso. Jeśli konfa urośnie w siłę, to już możemy powoli żegnać Unię i zacząć uczyć się rosyjskiego. Przypomnijmy, że Konfederacja dostała 1 420 287 głosów, co przełożyło się na 12,08% głosów w skali całego kraju.